Rozpoczynamy następne zajęcia na naszym torze policyjnym, torze przeszkód. Tor policyjny wiemy, że jest potrzebny przy rekrutacji do i przy zatrudnieniu do służby, jaka jest policja. I tutaj na tym torze widać całą sprawność fizyczną kandydata do służby. Oczywiście wiemy dobrze, jak się rozpoczyna yy, kwalifikację do służby. Trzeba przyjść, złożyć podanie. Następnie jest się wysłanym na jakąś szkołę policyjną z toru, najczęściej u nas do Katowic albo do Legionowa. Tam się przechodzi sprawność fizyczną na torze i pisze się test, później się przyjeżdża, jest się poddany tak zwanemu multiselektowi, czyli tej y, sprawności psychicznego naszego, naszej psychicznej. I później, jeżeli to wszystko się uzyska z każdego etapu dużo punktów, przechodzi się rozmowę kwalifikacyjną, która też daje dużo punktów i oczekuje się do, do pracy w policji. Zależy, ile tam się ma punktów. Oczywiście do tego są jeszcze doliczane punkty, jeżeli ktoś ma jakiegoś ratownika medycznego, instruktora sportu walki, czy to ratownika jakiegoś yy, motorowego. Tam jest jeszcze dużo, to można wszystko zobaczyć i zauważyć na stronie policyjnej. Tam jest wszystko wyszczególnione. My dzisiaj zajmiemy się torem policyjnym. Tutaj Kasia na początku pokaże Wam, tak jak tamtym razem, co na górze byliście, na spokojnie jak to wygląda i chętne osoby będą sobie mogły przećwiczyć ten tor. Tam jest tak zwany początek naszego toru. Tutaj kandydat kładzie się na brzuchu, ręce wzdłuż tułowia i prowadzący, który trzyma czas, pyta się kandydata: gotów? On mówi, że gotów. Wtedy mówi mu się start. Na początek obiega pierwszy pachołek w lewą stronę, następny pachołek w prawą stronę. Wykonuje przewrót w przód dowolną techniką przez bark czy klasyczny, przewrót w tył i przewrót w przód. Następnie unosi manekina, przenosi go naokoło palika i musi go położyć na materacu, nie może go rzucić, w tym tak samo jak go się wziął. Następnie przeskakuje płotki w ten sposób, a czyli w ten sposób, w dowolny sposób, aby noga przechodziła nad płotkiem. Następny element to jest rzut piłki lekarskiej trzykilowej za linię pięciu metrów. Rzucamy pięć piłek.
I jeżeli byśmy któryś rzut pomylili, tyle Kasiu, to po prostu musimy rzucić szóstą piłkę. Jeżeli dwa byśmy rzuty pomylili, wtedy jest ten przerwany test. Następnym elementem jest przenoszenie piłki lekarskiej nad głowę przy dotknięciu materaca i dotknięciu drabinki. dziesięć razy. Jeżeli dziesięć razy to przeniesiemy, zostawiamy piłkę i przeskakujemy przez skrzynię. Cztery skrzynie dowolną techniką w taki sposób, aby nogi nie były niżej niż płaszczyzna naszej skrzyni. I ostatnim elementem, który jest w tym torze, jest tak zwany bieg wahadłowy. dziesięć razy biegniemy pięć metrów, to znaczy pięć razy tam i z powrotem. I jeszcze raz przebiegnij. I ostatni przebieg, stop, zatrzymanie czasu. I tutaj podaje się czas. Żeby tor zaliczyć, drodzy Państwo, trzeba mieć minuta czterdzieści trzy. Tak to tu jest napisane, żeby w ogóle zaliczyć tor. Ale czym lepszy czas, tym jest większa punktacja. Tutaj, żeby się zakwalifikować do służby, trzeba z każdego etapu kwalifikacji uzyskać jak, najle-, jak najwięcej punktów. I wtedy zbieramy odpowiednią ilość punktów i ta odpowiednia ilość punktów daje nam jakieś tam miejsce do przyjęcia nas do szeregi policji. Do każdej służby mundurowej są testy fizyczne. Są różne. Do wojska są inne, do Straży Granicznej są inne, do policji akurat jest ten tor. W naszej szkole ćwiczymy najczęściej ten tor yy, policyjny, ale oczywiście też rozwijamy się pod kierunkiem samoobrony, technik interwencyjnych, używania środków przymusu bezpośredniego, taktyki, techniki interwencji, wyszkolenia strzeleckiego. Mamy tu piękną strzelnicę multimedialną, także też nasi studenci przychodzą na tą strzelnicę i edukują się na strzelnicy. Nie tylko teoretycznie, ale i praktycznie. Rozumiem, że nie ma. Dobrze, jest dziewczyna, która by chciała przebiec tor. Imię? Kinga, bardzo mi miło. Jeszcze jedną rzecz zaznaczę. Niczym Kinga zacznie. Są takie, jak to się mówi w żargonie sportowców, pewne myki. To są myki techniczne. Jeżeli obiegamy te paliki, postarajcie się Państwo przenieść ciężar nogi na wewnętrzną stronę, tu gdzie jest pachołek. Nie w ten sposób, bo nas siła odśrodkowa odciąga, tylko wystawić rączkę z przodu i aby nie dotykając palika, szybciej to okrążyć. Wtedy jesteśmy w ten sposób. Przewrót w przód czy przewrót w tył jest sposobem dowolnym. To znaczy, jeżeli przewracamy się do przodu, czy przewracamy do tyłu, To możemy to robić przez bark lub klasycznie. Podnoszenie manekina to ma być w ruchu. To nie jest, że stajemy, łapiemy go i, i idziemy, tylko robimy tak, jak czasami zapaśnicy robią wejście w nogi. Robimy raz, dwa, trzy, bierzemy go, oblatujemy, kładziemy i biegniemy do naszych płotków. Płotki możemy przeskakiwać w różnoraki sposób, różnymi metodami. Przede wszystkim w ten sposób nie możemy robić, żeby noga była tu. Noga może być tak, nad płaszczyzną naszego. Piłki, które rzucamy, to piłki, nie patrzymy się, gdzie ona leci, rzucamy ją pod kątem czterdziestu pięciu stopni, łapiemy piłkę, rzucamy i się przesuwamy automatycznie. Widzicie? W ten sposób. Nie zatrzymujemy się przy tych piłkach. Kasiu, odrzuć. Jeżeli przenosimy piłki, piłkę na materacu z tamtej strony, to staramy się usiąść pod drabinkami jak najbliżej, żeby nasz tyłek był i dotykamy materaca, drabinek. Staramy się tak samo przeskakiwać przez skrzynię, żeby tutaj jak, jak najmniejszym wysiłkiem. Dlatego, że po tym ćwiczeniu naprawdę jesteśmy zmęczeni. I tutaj, aby dobrze przeskoczyć, warto jest tą metodą. I wtedy biegniemy tam. Nie wymaga to od nas dużego wysiłku fizycznego, a chodzi o czas. Na torze chodzi o czas. I oczywiście nie strącenia żadnego elementu toru. Bez czasu na razie. Dobrze. Kładziemy się na brzuchu. Ręce wzdłuż tułowia. Gotowa. Gotowa. Start. Powoli, nie szybko. Powoli, na spokojnie. Rączka z przodu, ręka z przodu. Daj rękę z przodu, żebyś wiedziała, gdzie jest palik. I teraz przewrót przód. Obracasz tył, już. I już przód. Rzuć, hop, bardzo ładnie. Bierzemy do góry. Idziesz, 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 pchaj go, pchaj go w pas i biegniesz. Biegniemy, biegniemy. Rzucamy nogi w tamtą stronę. O właśnie. I przeskakujemy przez płotki. Ślicznie. Rzucamy piłeczkę. Oburącz, noga jedna z przodu, żeby linii nie przekroczyć. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I biegniemy do, do ściany. I biegniemy do ściany. Siadamy jak najbliżej ściany. Nogi bardzo szeroko, bardzo szeroko. Tyłek jak najbliżej drabinek. Nogi szeroko, szeroko nogi. O właśnie, żebyś tylko dotykała. Popatrzcie, prostuj, prostuj ręce, wyprostuj. Nie, nie, tu, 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 nogi szerzej. Tu, żebyś tykła. I teraz połóż się na plecy. Odbij od materaca i tu raz, odbij. Odbij od materaca. O, widzisz, to ci pomaga.
Dobra, i luz, i biegniemy teraz przez skrzynię. O właśnie, bardzo ładnie. I bieg wahadłowy. dziesięć razy. Za linię, za linię. Za linię dwie nóżki muszę przekroczyć. No i dobra, dziesięć razy. I to jest cały tor. Odpocznij, spróbujemy na czas. Kinga gotów? Uwaga, start! Ręka, ręka. Druga ręka. Przewrót, przód. Tył, już, już. Już przód. I bierzesz raz, dwa, trzy kroki. Jedziemy. O to chodzi. I szybciej go kładź. Dobra, już biegniesz, już biegniesz. I pięć piłeczek. Raz, nie patrz na piłkę. Bierz następną. Dwa, trzy, cztery. I uciekamy. Pięć, już biegniemy. Siada szybko, już, kładzie się, już. Raz, bliżej tyłek. Dwa, trzy, proste ręce. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I biegniemy. I przestrzenie, tak ci mówiłem. Nie tak. O właśnie. Szybciej, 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 bardzo dobry czas masz. Biegniemy. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. I ostatni raz. Uwaga. Pięć. Ślicznie. Minuta dwadzieścia jeden. Tor zaliczony. Powiem ci na ile punktów. Bardzo ładnie. pięćdziesiąt dwa punkty na sześćdziesiąt. A to... <laughs> Kinga, pięćdziesiąt dwa punkty zdobyłaś na sześćdziesiąt możliwych. To bardzo ładnie. Jak na, dziew- jak na dziewczynę to jest bardzo ładnie. Kto chce spróbować, drodzy Państwo? Dobra, proszę zobaczyć tutaj chłopak. On ma jeden z lepszych czasów w naszej uczelni. No nie różany jest tego, ale pokażę Wam na spokojnie, jak prawidłowo to też zrobić. Gotów? Uwaga. Hop! Tak, tak, bez czasu. Nie robi tego szybko, robi bez czasu. Widzicie? Pochyla się. Nie ma przeskoku na nogach. Raz, dwa, trzy. I wszystko jest w ciągu.
Tu jest cztery sekundy. Jest cztery sekundy i jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć sekund. Niecałe. Nie robi to szybko, robi bez czasu, na spokojnie. I ostatnim elementem, przedostatnim. I tutaj jest dziesięć interwałów. Także w ten sposób to wygląda technicznie, żeby przebiec ten tor. No myślę, że mu się brawa należą, no chyba tak.